Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Alternate Watcha. Wiem, że czekaliście na kolejny odcinek z Alternate Watcha. Wiem to, wiecie skąd? Po waszych wyświetleniach, jakie zrobiliście pod ostatnim odcinkiem, kiedy to nagrywam, już jest prawie 600. Więc no co, przechodzimy oczywiście do rozgrywki. Okej, gramy Dark Mode. Wiecie co, nie, zagramy inną rzecz. Settings, damy monochroma. Albo wiecie co, nie, gramy klasycznie z kolorkiem. Start Shift, idziemy do roboty. Pilnować tutaj w tym oto domu, czy coś się psuje, czy się nie psuje. Klasycznie, zasady znacie. Kto oglądał, ten wie, o co w tej grze chodzi. Już tyle razy. I też zauważyłem, że jedna osoba pisała, że to jest broń. Chyba to tu. A to według mnie jest bardziej jakaś kamera. Ja mam wrażenie bardziej, że to jest kamera. Nie wiem, dla mnie to jest kamera. Będę mówić, że to jest kamera, bo to broń na pewno nie jest. Dobra, no. Jest dopiero północ 10, więc anomalii o tej godzinie jeszcze nie będzie. Na pewno. Zobaczymy, jaka będzie anomalia pierwsza. Ja obstawiam displacement. Możecie też napisać na początku tego filmu, jaką anomalię obstawić na samym początku, że się nam przytrafi. Ja obstawiam, mówię, displacement. No zobaczymy, nie? Rekord to jest 7 intruzów. Taki jest nasz rekord. Więc no, zobaczymy, czy tak też będzie i w tym odcinku. No i dobra, no, czy coś się już nam gdzieś popsuło? Chyba jak na razie jeszcze nie. Albo popsuję, tego nie widzę, no to też jest możliwe. Pamiętacie? Dobrze, ja jestem po prostu ślepy. Czasami mogę być i mogę czegoś nawet najprostszego nie zobaczyć. Więc no, displacement. Teraz to widzę. To było chyba normalnie tutaj. Więc dam displacement. Bo tutaj się nic nie podziało właśnie. To jest ten problem. No i removed. Mówiłem, to był displacement. Bardzo prosty displacement, że tak powiem. Może nie aż taki prosty, chyba go... Displacement. W pralni tym razem. Było... Myślałem, że to też szkło było na displacemencie. That's interesting. Myślałem, że szkło było przesunięte. A one tak było na podłodze? Ja już nie pamiętam, kurde. Skleroza moja. Aż taki stary nie jestem mieć sklerozę. Było. Anomaly removed. Dobra. Coś jeszcze było przesunięte tutaj? Dobra, mamy jeszcze raz displacement. Zobaczymy. No dla mnie też szkło. Czy, nie pamiętam, czy one by to było. Dobra, czy tak to było, już więc tu nic nie ma popsutego. Dobra.
Mnie nos swędzi. Ale nic nie widzę podejrzanego. Zwłaszcza w tej sypialni. Sypialni. Szkoda, że Alternate Watch nie ma większych innych budynków, nie? Na przykład inny dom czy coś. W sumie taki jedyny minus tej gry. Mimik. Mimik, mimik, mimik. Że fakt to jest tylko ten jeden, ten budynek, który mega szybko można już ogarnąć, co gdzie się znajduje. Okej, to jest zgłoszone. Pierwsza w nocy. I dobra. Czekamy na kolejne anomalie, by je zgłosić. Bo jak na razie żadnych chyba nie ma. Nie ma żadnego tutaj klocka przesuniętego. A tu też nic przesuniętego, nie ma jakiegoś mimika brzydkiego. W tej cholernej piwnicy też nic nie podziało. A szczęście. Tutaj też nic. Czy w kuchni? Nie no, w kuchni chyba nic nie ma. Mi się wydaje. W salonie jeszcze też nic nie ma? Nie, też nic nie ma, dobra.
From our very own Five Pine High.
A, jest electrical. Coś słyszałem w sypialni.
Please welcome Sarah.
Stała.
Hello, I am Sarah Heathcliff, founder of the Paranormal Club.
Okej. Dobra, nie chce mi się słuchać o jakiejś Sarze. Mało mnie to interesuje, żywot Sary. No ale dobra. Więc tak. Szukamy dalej anomalii. Sara została zgłoszona i naprawiona przy okazji. Jest. Tak zabrzmiało. Dobra. Oj, znowu informacja o sobie musi być. Nagrywałem Raldiego, czy tam Baldiego, jak to woli. Też by o subach na OBS-ie, bo to mam, nie? Dlatego nie wyłączam. Tylko nie wiem, czemu to działa tak wtedy, jak nagrywam zwykłe odcinki. Nie powinno być. Po prostu. Ale dobrze, niech będzie. Coś się podziało, bo na chwilę się zagadałem, nie patrząc zbytnio. I chyba mamy tutaj też displacement. Chyba. Takie mam wrażenie. Może tak nie być. Więc no. Pierwsze 37 anomalii nie było. Dobra. Po prostu mi się przywidziało, że coś nam się przesunęło. Tyle. O! W pokoju dziecięcym mamy klocek. Nie wiem, czy to jest displacement, czy jako mimik, bo to jest żółty. Żółtego nie przyniosłem sobie, żeby był żółty klocek w tej pokoju dziecięcym. Dobra, on był jako mimik. Dobra. Coś to jeszcze mamy?
To jak na razie nic. Obrazki też się jeszcze nie pozmieniały tutaj. O dziwo. Więc to mnie cieszy, że obrazki pozostają bez zmian. Walniemy klasycznego displacementa w piwnicy dla bezpieczeństwa. Tyle. Więc dobra. Nie było. Taki klasyczny, zabezpieczający displacement. Miał być po prostu. Tutaj nic też się nie podziało. Jest evident, super. Nie gadaj, że będzie pierwszy jakby mimik dziecięcym, poduszka, że mi się popierdoli, ja zginę od dłuższego czasu. Anomalie pokonają. Anomaly not found. Displacement. Szybko. To zgłaszać. Anomaly removed, dobra. Jeszcze mamy gdzieś dwie anomalie. Mimik, na pewno jest tutaj mimik. Kiblu, dodatkowy kremik, teraz zauważyłem. Dobra. Tutaj mamy anomaly removed. Dajmy displacement w kuchni też. Dla sprawdzenia. No mamy evident. Ja pierniczę. No dobra, mamy displacement mamy w tej. Anomaly removed, dobra, było w kuchni. Displacement w sypialni. Te karteczki przylepne tam przesunęły. Tutaj coś mamy? Nie. Tu znowu po jednej osobie musi być. Anomaly removed, ok. Kolejne, usunięte. Czy coś mamy podejrzanego? Nie wydaje. Displacement? Nie, dobra. Kubek tak był. Tutaj też nic nie ma. Jest electrical znowu w sypialni. I dziwne dźwięki. Trudno mi je określić, co to było. A dobra, anomaly removed. Displacement. W kuchni. Płatki. Usunęli. Dobra. Coś mamy? Nie, nie mamy. Anomaly removed, super. Tutaj na razie chyba nic nie ma nowego. Obrazki jeszcze szybko. Nie, obrazki bez zmian. Tutaj. W tej cholernej piwnicy. Nie wydaje mi się, żeby coś było. To nie dajmy jeszcze, dajmy mimika do piwnicy. Możemy pozwolić sobie na to.
Żeby użyć zgłoszenia mimika. Tutaj nic nie ma. Był mimik. A, super. Okej, dobra. Mamy jeszcze displacement na szybciocha. Na szybciocha displacement. Zgłaszamy. Tutaj coś mamy? Nie, nie wydaje mi się. Nie było, dobra. To dobrze, że nie było displacementu żadnego. Był mimik w postaci tego kartonu. Właśnie. Mamy imaginary w kuchni. To zmieniło. I mamy displacement w kuchni. Ok, imaginary, displacement, szklaneczka. Ok. W salonie. Spokojnie, nie ma tutaj kolegi. Anomaly removed. Ok. Tutaj nic się nam nie podziało. Jeszcze. Do obrazkowego. Mamy jaki tutaj. No i tutaj, nie? Chyba jest displacement jakiś nadal w kuchni. Wydawało mi się, że ta gąbeczka była bliżej bardziej. Takie wrażenie. Tam jest na pewno displacement w pralni. W postaci tego czegoś, nie wiem, co to jest, jak to nazwać. Więc tego czegoś dziwnego jest displacement. Anomaly removed. Super. Udało się. Dobra, tu nic nie ma. Mimików nie widzę żadnych. Ja tego dziwo nam się nie zduplikował. Więc tak. Ok. Mamy displacement. Kwiatek poszedł na przygodę. Dobra, więc to już zgłosimy. Jest też displacement dziecięcym. Tego klocka. Albo to jest mimik. Nie, to jest displacement bardziej. Powiedział, że on był na displacemencie, że on był. Jak nie, to będzie mimik po prostu. Ja się nie boję niczego. Jeszcze mi mówi, żebym się nie bał, ale ja się nie boję. Czego mam się bać? Fuck, mam gęsią skórkę, ale zawsze gram takiego typu gry. Ja się tutaj w ogóle nie boję. Nie wiem, czemu mam gęsią skórkę. Może po prostu, że też jest zimno w pokoju. Może też dlatego. Dobra. Tutaj nie ma nic podejrzanego. Tutaj nic.
Nic się nie popsuło również i tutaj, w tej głupiej piwnicy. No piwnica jest najgorsza. Będę to powtarzać. Piwnica jest najgorszym pomieszczeniem w tej grze. Dzień dobry! Dzień dobry, proszę pani. Tak, pani tu przyszła. No siema, z tą rączką jeszcze. No pani chyba jeszcze nie było ani razu. Na żadnym odcinku, a już tych odcinków trochę było z Alternate Watcha, a tej pani nie było. No i mamy ją, nie? A jeszcze nie mieliśmy chyba Corpse'a. Ani razu. A wiem, że może być Corpse. Pojawić w sypialni, tego co mi wiadomo. Może pojawić. Tutaj, na łóżku. To nie mieliśmy, bo to jest chyba najrzadsza anomalia. Że niby w grze pisze, że nie możemy jej dostać. Widziałem, że można ją chyba trafić. No dobra. Znowu powiadomienie o subie. Idealnie o czwartej. Więc tak. Wiecie co? Dajmy displacement po prostu w tej piwnicy. Mi się to nie za bardzo nie podoba. I tyle. Okej, nie było. Evident mamy, super. Tylko Floft. Okej, usuwamy Flofta. Dobra, tu chyba nie ma żadnego mimika. Tutaj Mario removed. Mamy to. Jest imaginary, evident w kuchni. A to trzeba zgłosić. Mamy to. Dobra, i teraz też szybko sprawdzić, czy mamy jakieś anomaly remove. Mamy displacement na pewno w sypialni. Jeden. W postaci tych nożyczek, no mamy evident. I tym evidentem jest... Nie wiem, co jest tym evidentem. Chyba displacement też. Tak, jeszcze raz displacement. Dobra. Dalej. Coś nam się popsuło więcej. Tak to było dwóch gości? Nie było? Na pewno jest ten nożyczki były inaczej. Nożyczki na pewno były inaczej, mam takie wrażenie. Okej, mam znowu evident. Super. Mamy displacement w salonie.
Zgłoszę go już. Anomaly removed. Mamy znowu anomalię. Kurde, ile anomalii. Tu wysypuję. Displacement w salonie znowu. Evident nadal. Nie no, obrazki się nie popsuły. Na pewno jest displacement w sypialni. No te nożyczki były tu. Ale dobra, jest piąta de facto. Nie no, dwa. No dobra, no. Znowu evident. Super. Mimik. W dziecięcym. Mamy dwie anomalie jakby bonusowe. Więc tak, damy tutaj szybko mimika też tu. Może coś jednak się zduplikowało po prostu. Nie, dobra. Tu mamy coś. Siema, Eniu. Loft w salonie. Teraz mi się tak ładnie widać, jesteś bardzo widoczny. Dobra, nie mamy czasu na to, by ciebie oglądać. Może to jest po prostu mimik. Sypialnie, dałem jeszcze mimika. I tyle. Nie było. Mam lekkiego mindfucka, że mamy korpsa. Powiedziałem, że nie było korpsa. Proszę bardzo, korps. Albo po prostu na zły daję. Dlatego. Ale mamy korps. I mamy broń tym razem. Tu proszę jest broń dla tej osoby, co myślała, że nie ma tej broni. Anomaly removed. Może dlatego, że zły pokój dawałem. Tego nie zaliczało displacementu. Dobra. Nie. Dobra, mimik. W pralni. Dobra, zgłaszamy. Nie wiem, gdzie jeszcze są te jakieś anomalie. Anomaly removed. No evident. Super. Nam popsuło. Znowu mimik. Nadal jest, jakby. Dobra. Mega ciężka to jest dzisiaj ta rozgrywka. Bardzo intensywna. Pod tym względem anomalii. Jest ciężko.
Loft. W salonie. Siema. Napierniczaj łbem w to. Zgłaszamy. Anomaly removed. Dobra. Udało. 5:50. Dobra. Coś tu mamy? Nie, nie mamy nic więcej. Tutaj też nic. Na pewno dwie anomalie nam gdzieś zostały. Ale Imaginary nie było żadnego tutaj. W tym. Ale dobra. 59. I szósta, udało się. Przetrwaliśmy. Trzy anomalie zostały. No było sporo tych anomalii. No i cóż. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subika możecie też zostawić. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa.